Jak pewnie wiecie, firma Huawei od dłuższego czasu jest zbanowana przez Stany Zjednoczone, przez co ich urządzenia pozbawione są usług Google. Ale czy na pewno? Jak się okazuje, sytuacja na dzień dzisiejszy wygląda już znacznie lepiej i na Huawei'ach można na przykład oglądać YouTube'a w aplikacji, czy też płacić zbliżeniowo telefonem. Jak to możliwe? W dzisiejszym filmie odpowiem właśnie na to pytanie. Zatem czy da się na co dzień korzystać ze smartfona firmy Huawei? Oglądajcie dzisiejszy film, aby się przekonać. Jakiś czas temu nagraliśmy kilka materiałów o tym, jak radzić sobie z brakiem usług Google. Od tego czasu się jednak sporo zmieniło, dlatego powstał ten film. Nie można jednak zaprzeczyć, że usługi Google są zintegrowane z naszym życiem i często nawet nie zdajemy sobie sprawy, jak bardzo. Oczywiście to wszystko głównie za sprawą monopolu. Niemal każdy posiadacz smartfona korzysta z wyszukiwarki Google, z YouTube'a, Gmaila czy Map. A tych rzeczy nie znajdziecie na smartfonach Huawei. Przynajmniej w teorii, bo w praktyce sprawa wygląda zgoła inaczej. W sklepie App Gallery w ciągu ostatnich kilku miesięcy pojawiło się sporo nowych aplikacji, w tym także tych bankowych. To szczególnie istotne, bo jak na razie nie zobaczyliśmy jeszcze polskiej wersji Huawei Pay. Ale jak to mawiają, dla chcącego nic trudnego. Jeżeli macie konto na przykład w Millennium, PKO, to bez najmniejszych problemów będziecie mogli płacić w sklepie zbliżeniowo przy pomocy smartfona Huawei wyposażonego w moduł NFC. Wystarczy odblokować telefon i przyłożyć do terminala, więc nie różni się to praktycznie niczym od Google Pay'a. Różnica polega na tym, że płatności konfigurujecie bezpośrednio w aplikacji bankowej. Huawei w kolejnych aktualizacjach wprowadził do swoich telefonów narzędzia, które miały za zadanie zastąpić te od Google'a. Jedną z większych zmian było wprowadzenie PetalSearch, czyli specyficznej wyszukiwarki o ogromnych możliwościach. Wpisując daną frazę w wyszukiwarkę, ta zostanie odnaleziona w ponad 20 kategoriach, takich jak aplikacje, zakupy, obrazy, wiadomości, etc. Jednocześnie wyszukiwarka Petal pozwala na instalowanie aplikacji spoza sklepu App Gallery. Ten, mimo że jest już jakiś czas na rynku, wciąż odstaje pod względem liczby dostępnych gier i programów, chociaż te przybywają z dnia na dzień, również te typowo polskie aplikacje. Na szczęście nie jesteśmy do niego ograniczeni, bo są także inne źródła, takie jak na przykład APK Pure. Jednak na tym możliwości wyszukiwarki Petal się nie kończą. Samo wyszukiwanie może odbywać się na kilka sposobów, klasycznie z wykorzystaniem klawiatury, ale hasło możecie wprowadzać także głosowo, oczywiście w języku polskim. Można też skorzystać z obiektywu AI, który wyszukuje produktów na podstawie kodu kreskowego lub po prostu skanuje dany produkt niczym Google Lens. Powiedziałem Wam już, jak to wygląda, jeżeli chodzi o płatności mobilne, zbliżeniowe oraz skąd brać aplikacje, których nie można znaleźć w App Gallery. Niestety nie każda aplikacja pobrana z APK Pure będzie działać.
Jedną z nich jest Google Chrome. Jednakże na pokładzie smartfonów czy też tabletów Huawei znajdziecie preinstalowaną przeglądarkę internetową, która ostatnio zyskała kilka przydatnych funkcji. Podobnie jak w wyszukiwarce Petal, tak i tutaj znajdziecie propozycje gotowych aplikacji do zainstalowania. Jednak co chyba istotniejsze, z pomocą przeglądarki możecie zyskać łatwy dostęp do brakujących usług, również tych od Google'a. Krótko mówiąc, o ile aplikacje Google nie są dostępne na smartfonach Huawei, to bez problemu możecie korzystać z nich bezpośrednio w przeglądarce internetowej. Mowa o wyszukiwarce Google, Google Docsach, mapach czy o YouTubie. Wszystkie te usługi możecie dodać nawet do ekranu głównego i po prostu przypiąć je i mieć do nich łatwy dostęp. Ale wcale nie musicie tego robić, o czym opowiem pod koniec filmu. W końcu pokazywałem Wam już, że YouTube działa normalnie w aplikacji, ale pozostawię Was jeszcze chwilę w niepewności. Przeglądarka internetowa od Huawei ma wbudowany tryb prywatny i działa on nieco inaczej niż w Chromie. Tutaj jednym przełącznikiem wchodzicie w całą prywatną sesję, podobnie jak na komputerze, która będzie aktywna do momentu jej zamknięcia. Kolejną znaną z Chrome opcją są newsy w przeglądarce. No i w przeglądarce Huawei również taki kanał z informacjami znajdziecie. Oczywiście z polskich źródeł. Wśród opcji dostępny jest także tryb nocny. Jeden przełącznik wystarczy, żeby wszystkie strony uruchamiały się w ciemnych barwach, co w przypadku przeglądania sieci w nocy jest bardzo przydatne. No dobra, ale czy na smartfonie Huawei można odbierać pocztę Gmail? Jak się okazuje, nie ma z tym najmniejszego problemu. Z Google'owej poczty możecie korzystać za pomocą wbudowanej aplikacji e-mail od Huawei'a. Wystarczy, że zalogujecie się na wasze konto Gmail wewnątrz apki i voila, macie dostęp do Gmaila. Okej, nie trzymam was już dłużej w niepewności, jak to jest z tym YouTube'em. Rozwiązania są w zasadzie dwa. O jednym już wspominałem, czyli można na ekran główny wrzucić skrót do przeglądarki internetowej, która będzie Wam otwierać stronę YouTube'a, ale jak wiadomo, no nie jest to zbyt wygodne i nie zastąpi dedykowanej aplikacji. I tutaj z pomocą przychodzi Vanced, czyli projekt, który powstał po to, aby pozbyć się reklam z aplikacji YouTube dla wszystkich użytkowników. I to, że jest dostępny na Huawei'a, to trochę efekt uboczny. Ta aplikacja wykorzystuje specjalnie zmodyfikowane usługi Google, które działają również na urządzeniach Huawei'a. Z łatwością można się tam zalogować na własne konto YouTube, także w wersji premium. No i aplikacja jest cały czas aktualizowana, więc dostępne są wszystkie nowe opcje, jak na przykład Shorts. Aha, no i jeżeli macie konto premium, no to oczywiście odtwarzanie w tle również działa. I działa także aplikacja YouTube Music. Jest ona również dostępna i można się w niej zalogować, więc jak widać, słuchanie muzyki online także jest jak najbardziej możliwe. Ale zaraz, zaraz, zapewne zapytacie, Szakal, ale nie zapomniałeś przypadkiem o czymś?
No i macie rację, dostęp do płatności zbliżeniowych jest, aplikacja YouTube jest, ale co z mapami i nawigacją? Tutaj z pomocą przychodzą mapy Petal. Wiele osób korzystających ze smartfonów Huawei przez około ostatnie półtora roku narzekało właśnie na brak map. Na szczęście mapy Petal rozwiązały ten problem. W aplikacji macie wszystko, czego możecie potrzebować do sprawnego poruszania się po mieście czy poza miastem samochodem, rowerem albo pieszo. Mapa Petal, podobnie jak ta od Google'a, została wyposażona w kilka warstw, w tym natężenia ruchu czy informacji o robotach drogowych. Samo nawigowanie działa bardzo sprawnie i jest precyzyjne. Ciekawostką, szczególnie dla tych z Was, którzy jeżdżą samochodem, może być funkcja HUD. Ta co prawda jest jedynie namiastką pełnoprawnego systemu nawigacji samochodowej, ale spełnia swoje zadanie. Wystarczy, że położycie telefon przy przedniej szybie samochodu, a w odbiciu wyświetlać będą się informacje o wybranej przez Was trasie. Co ciekawe, aplikację Google Maps możecie także bez trudu pobrać z APK Pure i zainstalować na smartfonie Huawei. Więc jak widzicie, mapy Google działają. Z jednym wyjątkiem. Nie możecie się w obrębie nich, czyli map Google, zalogować na wasze konto Google, przez co nie znajdziecie tam takich funkcji jak na przykład zapisane miejsca. Druga sprawa to interfejs Android Auto, który nie jest dostępny na smartfonach Huawei. Także no, jak widzicie, są plusy, ale są też minusy. Wśród nowych funkcji HMS, czyli Huawei Mobile Services, znalazł się też Huawei Assistant. I wbrew pozorom nie jest to asystent głosowy, a bardziej nasza prawa ręka? Po przesunięciu ekranu w lewo, czy to na smartfonie, czy na tablecie Huawei, waszym oczom ukaże się panel z najważniejszymi informacjami i skrótami do wybranych aplikacji. Macie tutaj dostęp do wyszukiwarki, skanera kodów QR, wybranych apek, pogody, kalendarza czy podsumowanie czasu, jaki spędzacie przed ekranem. Oczywiście najlepiej jak najmniej spędzać. Nieco niżej znajdziecie wyniki ulubionych wydarzeń sportowych czy newsfeed. W jednym miejscu macie najważniejsze informacje z Polski i ze świata oraz wspomnianą wcześniej pogodę, kalendarz czy skróty do ulubionych apek. No i na koniec coś dla graczy, czyli Centrum Gier. Jest to nic innego jak platforma społecznościowa dla wszystkich mobilnych graczy. Znajdziecie tutaj nowe gry mobilne oraz najróżniejsze bonusy czy prezenty, zarówno do już zainstalowanych gier, jak i tych nowych, które dopiero możecie zainstalować. Centrum Gier oferuje także możliwość wykonywania zrzutów ekranu czy nagrywania waszej rozgrywki. No i przede wszystkim z poziomu GameCentre macie dostęp do wszystkich aktualnie zainstalowanych na waszym smartfonie czy też tablecie gier. No dobra, a co z innymi aplikacjami? Mam tutaj smartfon Huawei i powiem Wam, co na nim działa, więc słuchajcie, mamy oczywiście aplikacje bankowe, w moim przypadku Millennium, o którym już mówiłem, mamy Netflixa, działa, HBO Go, działa, Amazon Prime Video działa, Snapseed od Google'a, co ciekawe, działa, Lightroom również dostępny, Discord, gry Fortnite czy Call of Duty Mobile czy PUBG również działają. Działa także Facebook, Messenger, Instagram, Działają także ostatnio popularne aplikacje takie jak Microsoft Teams czy też Zoom do wideo połączeń. No ale niestety większość aplikacji od Google'a nie działa, one się w ogóle nie uruchamiają. Część z nich przynajmniej, takie jak Google Meet, jak Google Kalendarz, Google Duo, te aplikacje po prostu tutaj na tych smartfonach nie będą działać, ale z niektórych funkcji możecie po prostu korzystać przez przeglądarkę, na przykład właśnie z Google Docs. Dokumenty online możecie po prostu otwierać przez przeglądarkę internetową. Także no wiadomo, że nie wszystko zadziała, ale też duża część aplikacji, która na początku nie działała, tak jak na przykład Netflix, teraz już właśnie na smartfonach opartych o HMS po prostu funkcjonuje. A zatem jak urządzenia Huawei'a wypadają w ogólnym rozrachunku po niemal 2 latach od przymusowej przesiadki na HMS? Wiele funkcji, programów czy opcji, które początkowo nie były dostępne, teraz już normalnie działają. Mowa choćby o płatnościach mobilnych czy o YouTubie w aplikacji. Inne rzeczy wymagają nieco więcej zaangażowania w porównaniu do sytuacji, gdy kupujecie smartfon z aktywnymi usługami Google lub w ogóle są takie rzeczy, które na Huawei nie zadziałają. Najważniejsze różnice są widoczne oczywiście w wygodzie, no ale co ciekawe również w cenie. Żeby móc płacić zbliżeniowo, musicie skorzystać z dedykowanej aplikacji bankowej. YouTube trzeba pobrać z zewnętrznej strony, takiej nie do końca oficjalnej, a konto Gmail należy dodać do domyślnej aplikacji pocztowej. Z kolei takie funkcje jak Android Auto, czy logowanie w mapach Google, czy też chociażby Google Meet po prostu w ogóle nie są dostępne. Niemniej jednak muszę tutaj wspomnieć o jeszcze jednej rzeczy, o której zdaje się wszyscy zapominają lub nie chcą pamiętać. Mam tutaj na myśli cenę. Smartfony czy też tablety, szczególnie od Huawei, są jednymi z najbardziej atrakcyjnych cenowo urządzeń w stosunku do specyfikacji, jakie możecie kupić w tym momencie. Oferują flagowe podzespoły, bardzo dobre aparaty, przynajmniej w przypadku smartfonów, czy po prostu naprawdę wysoką jakość wykonania. A co wy sądzicie o urządzeniach Huawei bez usług Google? Czy biorąc pod uwagę wszystko to, co dzisiaj pokazałem, chcielibyście z nich korzystać, czy wolicie jednak urządzenia innych marek? Koniecznie dajcie znać w komentarzu pod tym filmem. A tymczasem to by było na tyle. Jeżeli ten materiał Wam się podobał i uważacie go za przydatny, to zostawcie łapkę w górę i udostępniacie go wśród swoich znajomych. A tymczasem subskrybujcie kanał Technostrefa po więcej ciekawych materiałów. To by było na tyle. Do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się. Mówił do Was Szakal. Pa, pa!